Właściwie ten list powinien przeczytać pan Filip Kaczyński, przewodniczący Klubu Gazety Polskiej w Wadowicach, radny Sejmiku Wojewódzkiego. Niestety przykry wypadek złamania ciężkiego nogi uniemożliwił mu przyjazd do państwa. Dlatego bardzo serdecznie od niego pozdrowienia przekazuję i pozwolę sobie w jego imieniu odczytać list pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Warszawa dnia czwartego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Szanowny pan Krzysztof Gałuszka, przewodniczący Komitetu Parafialnego w miejscowości Roczyny koło Andrychowa, Szanowni Państwo. Szanowny Panie Przewodniczący, na Pańskie ręce pragnę złożyć najserdeczniejsze podziękowania dla Komitetu Parafialnego w Roczynach oraz dla byłych działaczy opozycji antykomunistycznej za pamięć i zaproszenie na uroczystość odsłonięcia obelisków poświęconych ofiarom zbrodni katyńskiej, tragedii smoleńskiej oraz żołnierzom niezłomnym walczącym o niepodległość Polski w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do sześćdziesiątego trzeciego. Niestety wcześniej przyjęte zobowiązania nie pozwoliły mi przyjechać do Roczyn, ale sercem jestem z Państwem i łączę się z Wami w modlitwie w intencji zamordowanych w Katyniu, poległych w katastrofie smoleńskiej oraz tych, co wbrew nadziei, wbrew świadomemu porządkowi walczyli do końca i umierali.
Jestem dumny, że podwaliny pod politykę historyczną, której częścią jest polityka pamięci, położył mój świętej pamięci brat, prezydent Lech Kaczyński. Zaczął ją jeszcze jako prezydent Warszawy, wznosząc Muzeum Powstania Warszawskiego. Później kontynuował ją na różnych polach, z których przy... najważniejsza, przynajmniej z ludzkiego względu i sprawiedliwościowego punktu widzenia, była polityka odznaczeniowa. Mój świętej pamięci brat uważał, że honorowanie bohaterów walczących w różnych latach o niepodległość, wolność i godność jest jego obowiązkiem wobec przeszłych i przyszłych pokoleń. Doskwierało mu przy tym bardzo, że doszło do tego tak późno, że na wieczną wartę odeszło tylu bohaterów, którzy nie usłyszeli od Rzeczypospolitej zwykłego dziękuję. Dziś staramy się nadrobić stracony czas. Czynimy wszystko, co w naszej mocy, by tam, gdzie jest to jeszcze możliwe, oddać hołd żyjącym weteranom. A tam, gdzie czas okazał się bezlitosny, wznosić w filmach pamięci o nich oraz o sprawie, której służyli. Wszystkim tym, którzy poświęcili ojczyźnie swoje życie, należy się cześć, pamięć i szacunek. Dlatego w Roczynach wznosicie Państwo obeliski. Dlatego staną pomniki smoleńskie w Warszawie. Dlatego nie spocznę w dziele kontynuowania budowy takiej Polski, o jakiej marzył mój świętej pamięci brat. Kończąc, chciałbym Państwu za tę Waszą politykę pamięci, za te dwa obeliski najserdeczniej, jak potrafię, podziękować. Pragnę również życzyć Państwu owocnego duchowego przeżycia czasu Wielkiego Tygodnia oraz błogosławionych świąt Wielkiej Nocy. Łączę wyrazy szacunku. Jarosław Kaczyński. Dziękuję.
Wolności i Niezawisłości, organizacji Nie, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Konfederacji Polskiej Niepodległej i szeregu organizacji niepodległościowych, które, jak pięknie powiedział profesor Wiesław Wysocki, nieważne, że jest, jest, jest ich sporo, że są podzielone, że ich jest setki, dziesiątki. Ważne, że kiedy będzie powstawała obrona narodowa, będzie z kogo utworzyć ten potrzebny Polsce komponent. Mój apel jest do Was, żołnierze Polski Podziemnej, żołnierze środowisk antykomunistycznych. Apel, Żebyście wasze wartości przekazywali młodym. My, młode środowisko, którego ja jestem pośrodku, urodzony pierwszego marca siedemdziesiątego trzeciego roku, za młody, żeby walczyć jeszcze z wami przeciwko komunie, a teraz jeden z najstarszych z tych środowisk organizacji paramilitarnych. Na własnej skórze odczuliśmy prowokację odżywającej komunistycznej hydry. Na własnej skórze odczuwamy braki wynikające jeszcze z młodości, braki wiedzy o waszej walce o niepodległą Polskę. I tu w tym szczególnym miejscu wznoszę ten apel, bo tutaj wyczytałem, że jesteśmy szczególnym, przed szczególnym kościołem i dzisiejsza msza święta odbywała się w szczególnym miejscu. Bo oto, jeśli się pomylę, ksiądz proboszcz myślę, że mnie poprawi. Oto miesiąc przed tym dla nas Polaków najważniejszym konklawem, gdzie nasz rodak został wybrany na papieża. Niecały miesiąc wcześniej kardynał Karol Wojtyła tutaj wkopał kamień węgielny pod budowę tego kościoła. Czyli dla mnie ten kościół funkcjonuje tyle, ile posługa świętego Jana Pawła drugiego aż do dzisiaj. I do was, młodzi, ten sam apel w drugą stronę. Nie działajcie sami, bo będziemy popełniać błędy na własnej skórze. Słuchajmy kombatantów. Jeżeli cokolwiek wykonujemy, konsultujmy się z kombatantami, korzystajmy z ich wiedzy. Druga strona to mobilizacja. Widzimy, co dzieje się z Europą Zachodnią. Widzimy zagrożenia ze wschodu. Moi kochani, Ministerstwo Obrony Narodowej tworzy, stworzyło Wojska Obrony Terytorialnej i tworzy pięćdziesiąt trzy tysiące obrony terytorialnej, żołnierzy obrony terytorialnej. Musimy to chwalić i wszelkimi siłami wspierać. Ale to jest pierwszy krok. To tutaj z nami jest pan minister Romuald Szeremietiew, były minister obrony narodowej, który w nas zaszczepił ideę obrony terytorialnej. Zaraził nas, rozniecił w nas ten płomień potrzeby budowy, budowy obrony narodowej. Ale obrony narodowej według tej koncepcji, koncepcji, jak my mówimy, Szeremietiewa, musi liczyć półtora miliona Polaków.
Te obeliski, które dzisiaj zostały poświęcone, odnoszą się do wszystkich tych najważniejszych dla polskiej tradycji elementów. Oficerowie pomordowani w Katyniu to nie tylko ofiara, to także heroiczny bój w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Bój z dwoma totalitaryzmami, który nie mógł zakończyć się zwycięstwem, ale polscy żołnierze musieli ten bój podjąć.
Żołnierze wyklęci kontynuowali tą działalność po drugiej wojnie światowej, wtedy kiedy też wydawało się, że zwyciężyć nie mogą i rzeczywiście fizycznie przegrali, ale w sferze symbolicznej niewątpliwie odnieśli zwycięstwo, skoro wciąż o nich pamiętamy i stają się dzisiaj ważnym punktem odniesienia dla najmłodszego pokolenia Polaków. Ofiary tragedii smoleńskiej są tym trzecim komponentem, a więc ludźmi, którzy ponieśli się śmierć w służbie państwa. Jeśli Państwo pozwolicie, szczególnie zwróciłbym uwagę na dwa nazwiska. Świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i świętej pamięci prezesa I P N u Janusza Kurtyki, bo oni są tym zwornikiem, który łączy wszystkie trzy upamiętnione tutaj zjawiska. To oni w sposób bezkompromisowy dopominali się o prawdę o zbrodni katyńskiej, ale także o prawdę o dziejach żołnierzy wyklętych. Ale jesteśmy też dzisiaj świadkami jeszcze jednego bardzo ważnego zjawiska, mianowicie te obeliski odsłaniamy koło Kościoła, bo właśnie Kościół był zawsze bardzo blisko związany z polską tradycją niepodległościową i dziękując inicjatorom tych kamieni, tych upamiętnień, jednocześnie dziękuję księdzu proboszczowi i księdzu dziekanowi za to, że będą one także trwale przypominać, że Kościół z polską tradycją niepodległościową był związany i zawsze silnie ją wspierał. Dziękuję bardzo.
Musimy pamiętać, pamiętać, pamiętać. I pytanie w dzisiejszej pogmatwanej rzeczywistości, pod jakimi znakami musimy stanąć, żeby ta krew, ich ofiara nie poszła na marne. Stanisław Wyspiański, wspomniany na początku, mówi: o wielki Boże wielki, Ty nie znasz nas Polaków, Ty nie wiesz, czym być może dasz Polska u Twych znaków. O jakie znaki chodzi? Pod jakimi znakami musimy stanąć? Pierwszy znak: biało-czerwona. Nie czerwona, nie różowa, nie błękitna, nie różowy balonik, ale biało-czerwona. Drugi znak: orzeł biały. Nie jakiś bocian, nie papuga, nie, nie orzeł czekoladowy, ale orzeł biały. I trzeci znak: krzyż. Nie młot i sierp, nie jakikolwiek inny cyrkiel czy gwiazda, ale krzyż. I pod tymi znakami Polska będzie wieczna i krew tych, którzy dzisiaj hołd oddajemy, nigdy nie pójdzie na marne. Dziękuję bardzo.